Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny Gaia. Dziś SMS od tej osoby. Zakładam czarodziejskie okulary obiektywizmu. Wy zastanówcie się, o kogo chcecie zapytać nasze karty. Przetasuję jeszcze raz, chociaż są już dobrze przetasowane. Na koniec będzie <clears throat> wybór karty z przesłaniem miłości. Przetasuję, oczyszczę nad naszą szczotką ametystową oraz kryształami górskimi, geodą. I chciałam jeszcze bardzo Wam podziękować za to, że tutaj ze mną jesteście, że lajkujecie, że subskrybujecie i chciałam wyciągnąć kartę dziękczynną dla osób, które są już subskrybentami oraz dla osób, które w tej chwili zasubskrybują. Więc karta dziękczynna dla osób, które są już subskrybentami. Dolomit. Pozostań silny w wierze. Pozytywny wynik jest zależny od zachowania pozytywnego nastawienia. Ślę Wam taką energię pozytywnego nastawienia, silnej wiary w to, że Wasz cel zostanie zrealizowany. I taką właśnie energię w podziękowaniu Wam przesyłam. A teraz dla osób, które w tej chwili zasubskrybowały. Junakit. Odpowiedź na modlitwy. Cała Twoja wspaniała praca otworzyła drzwi boskim rozwiązaniom i wsparciu. Wspaniałe. Junakit jest wspaniałym kamieniem i ślę Wam w podziękowaniu za zasubskrybowanie taką energię. Cała Twoja wspaniała praca otworzyła drzwi boskim rozwiązaniom i wsparciom. Oby to się Wam jak najbardziej spełniło. I bardzo dziękuję. Dobrze, to może te karty odłożę tu, żebyście mogli patrzeć na swoje przesłania i na energię, która do Was płynie w podziękowaniu. A teraz przechodzimy do SMS-a. Tutaj mamy trzy biżutki, o których nie będę za długo mówić. Powiem tylko, że to jest czaroit i jest to kamień, który uznaje się za kamień urodzeniowy bliźniąt oraz panny. To sobie poszukajcie więcej na ten temat. Tutaj mamy najnowszy biżutek z fluorytu. Fluoryt jest uznawany za kamień ryb oraz wodnika.
A tutaj mamy agat, szczególnie przeznaczony i wspierający osoby, które są spod znaku lwa i skorpiona. Także niech one sobie tutaj leżą. Na koniec wybierzemy kartę, a teraz czytamy. Czytamy SMS-a od tej osoby. Mam nadzieję, że już wiecie, o kogo chcecie zapytać. I czytamy. Jaka jest energia ogólna tego SMS-a? As kielichów. Nowy początek emocjonalny, nowy początek uczuciowy, nadzieja, radość rozkwita, no wszystko, co jest wspaniałego na początku relacji, teraz ma szansę się zadziać. I taka jest energia po stronie tej osoby, która śle do Was tego SMS-a. Witaj, kochanie. Wreszcie podjąłem decyzję. Wiem, że się troszeczkę wahałem, wiem, że wyglądało to wszystko jak jakieś balansowanie na krawędzi, ale to już jest za mną i naprawdę bardzo się cieszę, że przejrzałem na oczy i udało mi się podjąć tą decyzję. W tej chwili będę żmudnie pracował nad tym, ażeby nasza relacja była piękna, kolorowa i żebyś nie miała poczucia, że wszystko jest ad hoc, że wszystko jest jakoś tak niedopowiedziane. Będę żmudnie pracował kroczek po kroczku nad tym, żeby nam się udało. I w tej chwili czuję się jak naprawdę najbardziej romantyczny człowiek na świecie, który otworzył przed tobą serce. Mam nadzieję, że tego mojego serduszka nie zranisz, a w podziękowaniu za to, że jesteś, ślę ci muzykę mojej duszy i mojego serca. To jest SMS od tej osoby. A dla ciebie rada, no wskakuj w to, głupiec. Wskakuj w to, nie zastanawiaj się. Wiem, że się boisz, wiem, że się obawiasz, ale no tych jakichś tam swoich strachów i rzeczy, które gdzieś tam masz wrażenie, że czyhają pod ziemią i gdzieś w jakichś twoich zakamarkach duszy, ale pokieruj się nadzieją i wiarą, tak jak kolor tej karty. No. To jest SMS od tej osoby, a zobaczmy jeszcze, jaka jest rada od tych kart. Ta karta tutaj zechciała. No, dolej oliwy do ognia, ale w tym pozytywnym znaczeniu. Dołóż do pieca i działaj, kochana. Działaj, bo tutaj się naprawdę sporo dzieje. No, sporo. A co na to nasz ciasteczkowy sklepik? Zobaczmy.
Jeśli będziesz całe życie w jednym miejscu, będziesz cały czas opowiadać te same historie. No właśnie, to koniecznie. Kładziemy tutaj przy głupcu i przy radzie, żebyś dołożył albo dołożyła tutaj do pieca i z pasją działała w kierunku tej osoby. No dobrze, a teraz odłożymy te karty i zobaczymy, co na to nasz wspierający nas wszechświat. No zobaczmy, co tu nam powie nasz wspierający nas wszechświat. Robię wszystko, co potrzeba, ażeby znaleźć się bliżej świadomości. Takiej wiedzy, tego otwarcia swojej wewnętrznej intuicji, swojej wewnętrznej prawdy. A co na to nasz przewodnik duchowy? Który przewodnik duchowy dzisiaj zechce nam coś podpowiedzieć? Zobaczmy, który. No, złamana strzała. Wspaniała, złamana strzała, która mówi o tym, ażeby już odłożyć właśnie te wszystkie narzędzia batalii, wojny i przytulić, otworzyć się na energię spokoju i pokoju i wiary w najwyższe dobro siebie i wszystkich dookoła. I w takim razie, jak możemy sobie sami pomóc? Może, żeby dotrzeć do tej świadomości, albo żeby otworzyć się na energię pokoju. Jak my możemy się sobie w tym pomóc? Self, czyli siebie. Jeśli karanie siebie by działało, byłabyś chuda, bogata i szczęśliwa. Spróbuj miłości do siebie zamiast tego. <laughs> No proszę, piękne. No jak nie, jak tak. <laughs> No a teraz wybierzemy trzy karty, które będą kropką nad i, przesłaniem miłości. Przyjrzyjcie się jeszcze raz. Kamień dla bliźniąt i panny, dla ryb i wodnika oraz dla lwa i skorpiona.
Czytamy. Raz, dwa, trzy. No i wybierzcie, czy najbardziej Was przyciąga czaroit, fluoryt czy agat. Karta numer 1. Kiedy odejdziesz z tego świata, nic nie zabierzesz ze sobą oprócz swojej duszy i wspomnień, które dzieliłeś z innymi, których kochasz. Także działaj, kochaj i zbieraj wspomnienia. <laughs> Karta numer 2. Kiedy chodzi o sprawy sercowe, nic nie jest dobre albo złe. Każdy wybór, którego dokonasz, rozszerza Twoje rozumienie życia i miłości. Bardzo mądra karta, ciekawa. No i karta numer 3. Święta Unia, jedność. Uhonoruj skarb waszej relacji i twojej relacji, bo być może jest to twoja relacja z samym sobą, ponieważ jest naprawdę święta. No, relacja z samym sobą czasami jest najbardziej święta. Tak? Ja uważam. I tym optymistycznym akcentem bardzo Was serdecznie pozdrawiam i do następnego razu. Czaroit dla bliźniąt i panny, fluoryt dla ryb i wodnika oraz agat dla lwa i skorpiona. Zajrzyj na www.gaiaartbijou.com.